Siemanko, ja jestem Zenek, a to jest Cywilizacja, czy też Civilization Beyond Earth z dodatkiem Rising Tide. Gram jako Chungsu, nowa frakcja, która jest dostępna w nowym dodatku, właśnie w tym dodatku pod tytułem Rising Tide. Mam turę 154 w tej rozgrywce, tak jak widać. Opracowuję etykę obcych, zbuduję sobie pień umysłu, zacząłem już budować kwiat umysłu, więc zdecydowanie... Zaraz, ja mam jakieś... Może ja mam jeszcze 2T. Co mi to da? Żywność? Whatever. Sobie poczekam z tymi. Nie są one może jakieś mega OP, ale jeżeli jest możliwość zrobienia z nich jakiegoś cudaka, bo zazwyczaj trzy razem mogą dać tam możliwość wybudowania jakiegoś fajnego cudaka, no to już jest fajna opcja, szczerze mówiąc. A tutaj mam tylko... Nie, mam na myśli cały czas oczywiście artefakty. Tutaj mam tylko żywność, energię i naukę 18. A to jest, czy to jest na stałe ta nauka? Nie, dobra. Na razie niech sobie zostanę, może zdobędę gdzieś trzeci, może coś fajnego z tego będzie. Ej, artefakt.
智慧和财富是最好的分享物。
Co ona chce? Co ona mi tu bredzi o mojej ideologii? Moja ideologia jest moją ideologią. Jak coś ci nie pasuje, to ja tam mam sporą armię, która jest w stanie też wytłumaczyć tobie, o co chodzi w mojej ideologii. Ej, a co to jest? U, jakie fajne. A, to jest ten, kurczę, franko-iberyjska jednostka Barona. Proszę, proszę, jakie to ładne. Jakie takie... Jak Miami Vice, taka motorówa. Motorówa z działami. Widzę, że tu wszyscy bombardują tą Niemkę. To jest chyba ten... jej kolonia. W sumie jej stolica. No ja zbombardowałem Anglikę. Też jest zabawnie. Kobra. Podjedź panie tutaj. Ty się weź uśpij na razie. Też tak, i panie się leczy. Tymi podjedziemy sobie tutaj. Gdzie to jest żarcie? Ej, to tu może być farma. Może być farma? Czemu to nie ma farmy? To tundra jest, o Boże. Na tym terytorium to kiepsko. To ja to mogę zrobić? Teraklimat. A poza moim terytorium, o Boże, to nie jest moje terytorium. To kiepsko, dobra, to bijej tu gościu. Minotaurze, dawaj gdzieś tu. O, w końcu mam jakieś konkretne artylerię. Więc tak, tych sobie podleczymy, a tymi podjedziemy.
Ksenorój. Dawaj, panie, z tym ksenorójem gdzieś tutaj. Czemu on się nie chce remontować? Moja łódeczka podwodna. Nie chcę popłynia pod wyzło. Jaki to ma fajny zasięg szpiegowania. Co to jest? Chityna. Wybieg. Tu poproszę plantację. Proszę usunąć miazma. Jak za starych dobrych czasów. Budujemy sobie wszystko. Może być farma. Coś się pojawiło? Za 9 tur? Co takiego? Czemu za 9 tur? A tutaj się pojawiło chyba. Dobra, to płynie gościu. To można kupić. To można też kupić, dobra. Dajesz gościu tutaj. Na te jaja jakieś.
Le commerce fonctionne quand on comprend l'autre.
O, jakie ma fajne oczy żółte. Co ona wykombinowała? Zaraz tak. Co tu można zrobić? A, jakieś kurcze, jakąś armię. Ulepszony, nieśmiertelny. To mnie ciekawi. Tylko ciekawe, to jest jednostka chyba raczej walcząca na lądzie. Kolektor słoneczny. Może się bawić w kolektory? No niech będą kolektory słoneczne, dobra. Instytut. W sumie to za chwilę będę musiał budować ten pień umysłu. Przetwórnia masy i kiełbasy. Kwiatek umysłu się buduje, lewiatan, a zróbmy sobie lewiatana. A Boże. Zapomniałem o jednym szpiegu. Masz rację. Masz rację, po prostu. Nie wiem, ma 72 punkty obrony w tej swojej mega stolicy. Gościu praktycznie żadnego oporu nie stawia. A tak się sadził na początku. Tak bulwersował. Ciekawe, czy coś mi da fajnego za pokój może. Jak zdobędę tą jego stolicę, to po prostu będzie GG. Dobrze, czy ona chce jednym statkiem zdobyć jej miasto? Come on. Troszkę taka ciekawa opcja chyba.
To ma zasięg 3? O Boże, to ma zasięg 3 już teraz. Dobra, zresztą, whatever. Tak jest po zawodach. Już w tym momencie mogę zdobyć to miasto. O, jest ulepszony nieśmiertelny. I co ten typek robi? No tak. Oczywiście jednostka walcząca. Raczej na ziemi. Dobra, wystrzelimy sobie tutaj. A ty, gościu, dawaj jakąś tam energię, whatever. Jakiś budynek to jest do zrobienia. Zbójca. Co to za zbójca? Zbójcy nie chcę na razie. Nieśmiertelnego też nie chcę, bo jest jakiś kiepski. Chociaż w sumie no 68 punktów siły ma. Tylko że czołgi mogą sobie jeździć i po wodzie, i po lądzie. A on tylko raczej walczy na lądzie. Nieśmiertelny. No i co tu robić? Wybrać sobie może na razie rozwój badań. Niech robią badania. Nie ma co budować specjalnie. Chociaż nie, etyka obcych i pień umysłu za chwilę się zrobi. Dobra, to rozwój badań. Poproszę. Też może być rozwój badań. Co oni chcą? 20 żywności. Może być farma. Okej. Ksenoroju, wbijaj tutaj. Aha, no tak, to miasto już praktycznie padło. Sobie zaatakujemy jego stolicę i GG. Można podpisać pokój z nim, chociaż z taką armią to mógłbym wojować i wojować i wojować. Marionetkę, dobra. No nic, zobaczymy, jak on na to zareaguje. Przepłyńmy sobie naszym fantastycznym kutrem podwodnym. Czy on w ogóle na to jakoś reaguje, ten gościu?
Hello there.
Obecne warunki pokoju. Podda miasto. 3 miasta chce mi oddać. Czy ja dobrze widzę? On chce mi oddać 3 miasta? Punktacja wojenna. 1938. Wow, ciekawe statystyki, co to oznacza? Zakończmy ten konflikt. <clears throat> I co, on mi 3 miasta chce oddać? Nie zamierza ci się poddać. Aha, no to dobra, spoko, loko, panie. Aha, bo to mu chyba 3 miasta zostały. A zaraz, przez zakończenie konfliktu ja rozumiem całkowite poddanie się?
Hello there.
Hello there, gościu mi mówi, no nie wierzę. Co on bierze tak naprawdę, Chryste? Dobra, zróbmy ten dywan. Zobaczmy to miasteczko. Tu się wszystko elegancko układa. To tak. To by można było rozwalić. Oczywiście brak zasięgu.
29? Co to za atak? Wielka wygrana. No to zrób taką niewielką wygraną. Ta jego jednostka trochę mnie nudzi tutaj. Ona wygrana. Jeszcze to żyje. Kama. Dobra, jest. Robotnik, panie robotnik, weź pan tundra, boże, on tu nic nie robi. Co to jest miedź. Buduj kopalnię na tej miedzi. To może być farma, można miazmę usunąć, tak? Usunął, usunął. Tytan, farma. To jest tytan! O Boże, dobra, rób kopalnię w takim razie. Ej, to jest jeszcze energia geotermiczna. <clears throat> A ile zostało do tego kwiatuszka umysłu? Jeszcze 8 tur, no trochę to potrwa z tą wojną. A szczerze mówiąc, już mi się nie chce bojować. Te śmieszne miasta mu zostawię, to są jakieś pustynie. <laughs> Koleś wybudował miasto na pustyni. <clears throat> I zadowolony. Jedno zdobył nawet gdzieś tutaj. Gdzie to jest? No tej Niemcy. A już tego miasta nie ma? Co tu się stało? Aha, to mu tylko dwa miasta zostały. No to mocne jest. Nie powiem. Serio? Dwa miasta mu tylko zostały? To jest GG dla tego ziomka. Gniazdo obcych. Gdzie? Chrysta. Okej, mamy pień umysłu. Dobra, gdzie jest to gniazdo obcych? Tutaj. O Boże, naprawdę. To może to splądrujmy. I jest, kurczę blade, artefakt. Okej, teraz co mi ten wynalazek da? Ostrzał przeciwbateryjny. Odblokowuje. Odblokowana zdolność jednostki oblężniczej. Obrona atakowanej jednostki zostaje obniżona do końca tury o 20. Kończmy te badania. Może być, mnie denerwuje to chomikowanie tego wszystkiego. Teraz tak, skład handlowy może być. Awans jednostki może być.
Ksenotytana. Czy ja chcę sobie budować ksenotytana? Czy ja chcę opracować biologię, a później rolnictwo pionowe? Zrobimy sobie biologię i rolnictwo pionowe. Będzie więcej żarcia. Pień umysłu. Lecimy. 4 tury. Pień umysłu. Pieniek umysłu. Pieniek umysłu. Wow, 5 tur, 7 tur na kwiat. Tu jest jeszcze bunt, 3 tury. Dobra, super. Czy on chce podpisać pokój ze mną?
Hello there.
Nie zamierza mi się poddać. To co mu jedno miasto zostało? A, bo to jest stolica, więc stolicy nie odda. Dobra. To już tam jego sprawa. Co on z tym zrobi? Mógłbym po prostu rozwalić te wszystkie miasta i tyle. Zdobyć, splądrować, spalić i GG powiedzieć. Tutaj w ogóle nic nie odkryte. A gdzie jest ta moja jednostka tych śmiesznych, kurczę blade żuczków? Dobra, stąd się wycofamy. No, tych podeślemy tutaj, chociaż tutaj jest nawet jakiś sprzęcior konkretny. Ksenorój i nieśmiertelny. Dobra, dajmy tego nieśmiertelnego gdzieś tutaj. Ile tu zostały? 3 tury do nowego heksa. A tutaj? Tutaj brak rozwoju nastąpił. Tutaj 7 turek. No dobra. A to zapraszam pana tu. Co my tu mamy? Żarcie 70. Dobra, może być jedzenie. A, no i tak. Tutaj wypadałoby coś kupić. Choćby to. Choćby to. To. Dobra, nakupowałem. Gniazdo obcych zniszczone, tak. Super partia. To jest wzgórze. Obszary zadowowa. Zróbmy farmę. Może być coś takiego jak generator. Tylko szlak handlowy musiałbym tam puścić, a nie mam skąd. Co ja tu chcę zrobić? Może być farma. <clears throat> Ksenorój będzie tutaj pilnował kwiatu umysłu. Znowu coś. No nie wiem. Jak to fajnie wygląda ta jednostka. <clears throat> Okej, coś tam.
Jeśli posiadane przez ciebie cechy osobowości.
Bla bla bla, cechy osobowości, dobra. 10 do produkcji jednostek orbitalnych, beznadziejne, 1 do zasięgu satelitarnego. Whatever, sam badziew, niech będzie to. No i te kosmiczne dwa miasta jego zostały i on się nie chce poddać. Z uporem maniaka będzie walczył. Nieśmiertelny sobie płynie, uwaga. O, jest mój kurczę blady żuczek. Zwany trutniem. Niech on leci sobie tutaj. Tę ekipę wycofam. Już nie będę gdzieś tam nimi pływał jakieś zadupiu. Ile tu zostało jeszcze dwie tory buntu. Dobra, jakoś koral, czy koralu nie zrobił? Nie wiem, pewnie najstarsi górale tego nie wiedzą. 295. A to nie podpłyniemy tutaj. Farma jest, tak. No to niech będzie kolejna farma. A ci goście coś tu zrobili. Kopalnia jest, okej. Tutaj może być dywan. Tutaj coś jest? Tutaj jest brak rozwoju kulturalnego. Do tych gości można uśpić. A i szpiedzy. No, trochę ich chyba padło. Dobra, to lecimy. Chociaż trochę energii wykradli przynajmniej. I przy okazji jeszcze naukę, bo ja tam mam tą pasywkę do nauki. Nie wiem, tak się zastanawiam, czy nie zmienić czegoś w tych swoich perkach za te punkty. <clears throat> Punkty, kurczę, za ten kapitał dyplomatyczny. No, nauka się przyda, to podstawowy może być. Zdrowie. Ile mam zdrowia? 55. Zdrowie też się przyda. Na razie chyba nie ma co tu zmienić w ogóle. Wojnę prowadzę, więc imperializm się przyda. Wytworność też się przyda, bo kultura cały czas się przydaje. Tak naprawdę. Więc nie ma co zmienić tutaj specjalnie. Imperializm to jest świetny, kurczę, bajer.
No, nareszcie wyprzedziłem ten krab, tylko że oni mają 8 obywateli tutaj, więc no. Troszkę się będą rozwijać. 61 obrony. Nice. On miał chyba obronę z budynków jakiś. Ja myślałem, że on ma taką wysoką obronę z tej swojej pasywki. Boże, to są obcy jacyś? Come on. To jest gniazdo gdzieś powstało? Nie rozumiem. Panie nieśmiertelny, dawaj pan gdzieś tu. Okej, tą ekipę sobie odsuniemy tutaj. No dawaj tu. I co, atakować po to miasto? Śmieszne. Te moje jednostki się wyleczyły? Jeszcze chyba nie do końca. Tu jeszcze jest jedna artyleria. Minotaur. Atak orbitalny, super partia. Dobra, jedź tu. Ziom, tutaj jest co? Farma? Okej, farma. To zbuduj sobie też farmę. Owoce. Kopalnia. Dobra. No to bioszyb może zrobić, bo i tak farmę nie może tam wybudować na pustyni. Trochę szkoda. 5 turek, tak. No dobra, to z. Tutaj nie ma przyrostu kultury. Kupię sobie to. I to. Dajesz. Gospodarstwo rybne. No to jest fajna sprawa. To gospodarstwo rybne. Teraz tak. Ile ja mam punktów? Jestem pierwszy, 900, jestem pierwszy. Dobra, to lecimy dalej. No to wybrzeże, dawaj gościu. A, tu sobie przypłyną na ten koral, dobra. To następna tura. No 5 tur zostało do wybudowania kwiata umysłu. Jeszcze trzeba będzie pobudować te pnie, tak jak widać się budują. No i będzie git. 200 energii, 412 nauki. Trochę mało chyba.
Zniszczona jednostka? Say what?
W przypadku drapaczy chmur, które istnieją od XIX wieku, to nie koncepcja musiała ewoluować, lecz umysły tych, którzy z niej korzystali.
Dobra. Nić eufotyczna. Okej, to może być naprawdę przełomowa, przełomowa sytuacja, te rolnictwo pionowe. Teraz tak. Ile ja tu mam żywności? Tutaj może jeszcze tego tak dobrze nie widać, ale chętnie bym rzucił okiem w stolicy, co tu się dzieje. 36 na plusie. I 6 żywności tutaj przy tym grzybie z tych zarodników. Wow. No, tak jak mówiłem, Mistrzostwo Świata i 314, bo tutaj jeszcze energię dają mi te farmy, więc niezła sprawa. Co tutaj jest? 15 tempa budowy ulepszeń pól? Może być. Jest to jakieś coś do synergii? Jedna darmowa technologia. Dobra, niech będzie. Darmowa technologia. Rolnictwo pionowe. Jeden energii z kopalni. Jeden produkcji z farmy. O Boże, to też jest niezłe. Bioinżynieria. Golem. O kurczę. Dobra, zrobimy sobie tę bioinżynierię. Chyba że jest coś ciekawszego. Kodeks gwiezdny. Wartownik stacji. O, ciekawe. Skał ośmiornica. Kognicja. W sumie kognicję. Mógłbym akademię budować. Nano ul. Co to jest nano ul? Niewidzialność. Jakaś jednostka. Nowa. Ludzki ul. Miasto jest odporne na operacje. Specjalne, trochę słabe, szczerze mówiąc. Która z akademii? Co tu jeszcze jest? Jeden nauki z farmy? Serio? O Boże, to ja sobie to wezmę. Sztuczna ewolucja. Jeden nauki z farmy, to będzie mistrzostwo świata.
智慧和财富 是最。
To mi się podoba. Do widzenia. Ale jeden nauki z farmy naprawdę, przecież to będzie, przy tej ilości farm to będzie jakiś kosmos. Jest tak, czy on chce podpisać pokój?
Hello there.
Nie, on nie chce podpisać pokoju. No dobra, nie chce pokoju. To jego sprawa. Ja tu mam taką armijkę, że mnie po prostu stać na to, żeby nie podpisywać tego pokoju, ale czy jego stać na to, żeby ze mną nie podpisać pokoju, to już nie wiem.
Dobra, Co my tu mamy? Kopalnię? Tytan. No to dawaj kopalnię. Ci niech się naprawią, ci niech się uśpią. Tu może być farma? Yep, może być farma. Tutaj miazmę usuniemy. No i to tyle, będę chyba kończyć ten odcinek. Nie wiem, ile jeszcze zostało mi. 4 tury do wybudowania kwiata. Myślę, że to jakieś jeden, może dwa odcinki i będzie po grze, w zależności jak długo będę grał. A to jeszcze smoczek przypłynął. Nalot, zróbmy nalot. Smoczka. Przeżył skubany. Jakim cudem on tam przypłynął? Okej, to tyle, jeżeli chodzi o smoka morskiego. Dobra, kończę ten odcinek, dzięki i do zobaczenia w kolejnym. Nara, hej.